Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam do materiału, w którym o iPhone 7 w 2020 roku. Pod względem wyglądu, i tego pewnie nikomu nie trzeba tłumaczyć, iPhone 7 nawiązuje bardzo mocno do dwóch generacji wstecz i jednej właściwie po, czyli w skrócie szóstki, 6S i ósemki. Tył i bok urządzenia są w pełni wykonane z aluminium, tylny aparat jest no na pewno znacznie większy od tego na przykład jak w modelu 6, ale generalnie sama konstrukcja, sama bryła mi osobiście się bardzo podoba, strasznie dobrze leży w dłoni, jak najbardziej jestem już użytkownikiem iPhone'a 6s od dłuższego czasu i jak najbardziej na ten element nie mogę narzekać. Kolejna sprawa to oczywiście mamy tutaj certyfikat IP67 za ten chwilowy kontakt z wodą. No nie powinien być tutaj mu straszny. Jeśli chodzi o front, znajdziemy tutaj 4,7 calowy ekran Retina o magicznym zagęszczeniu 326 ppi, odwzorowanie barw, kąty widzenia, czy tak naprawdę czytelność jest w mojej opinii naprawdę tutaj świetnie, mimo że to już właściwie nie 2, ani 4K, ani oczywiście żaden OLED czy AMOLED. Tuż pod nim już nie fizyczny, lecz nazwijmy to powiedzmy dotykowy przycisk z wbudowanym czytnikiem linii papilarnych. Ten naprawdę odblokowuje telefon w szybkim tempie i jego skuteczność jest naprawdę wysoka. Na dole na ramce tylko i wyłącznie złącze Lightning, jacka już nie ma, no i oczywiście głośnik, który z perspektywy czasu, no muszę to powiedzieć, gra naprawdę na flagowym poziomie. Z tyłu mamy do dyspozycji tylko i wyłącznie jedno oko aparatu. No i teraz istotne pytanie, jak ta 12-megapikselowa matryca radzi sobie na dzień dzisiejszy? No tutaj właściwie krótko, sama jakość fotek jest bez problemu do zaakceptowania, to jak najbardziej śmiało mogę powiedzieć, nie widzę tutaj jakichś niedociągnięć. Te zrobione w dzień, co tutaj dużo mówić, no po prostu są moim zdaniem rewelacyjne. Mi na moje potrzeby takiego powiedzmy fotografa amatora w zupełności wystarczy. Trochę gorzej niestety no, mają się te zrobione w nocy. No tutaj akurat szumy są dość widoczne, no sam obiektyw jest mimo wszystko nie najjaśniejszy, tak więc no one powiedzmy nie urywają, są w miarę powiedzmy jakoś tam przejdą, no ale tutaj jakby na fotki nocne się jakoś mocno w tym telefonie nie nastawiajcie. Jeżeli chodzi o filmy, z kolei maksymalnie 4K przy 30 klatkach lub chociażby 1080p, czyli Full HD przy maksymalnie 60. Teraz o wydajności. No i tutaj oczywiście wielkie zaskoczenie pewnie dla wszystkich androidowców. Właściwie ten 4 już prawie letni telefon z iOS-em nadal jest, no i będzie jeszcze wspierany. W roku przyszłym prognozuję, że może dostać iOS 14 lub nawet 15, jak oczywiście dobrze pójdzie. Jeżeli chodzi o wydajność, w stanowczej większości gry i aplikacje tak naprawdę będą tutaj przez siódemkę otwierane naprawdę na bardzo, ale to bardzo dobrym poziomie. Wydaje mi się, że jakichś tutaj problemów z wydajnością po prostu nie będzie. Tak jak mówiłem na początku, ja użytkuję na ten moment iPhone'a 6s i tam jestem bardzo zadowolony. Tutaj chociażby po speed teście widać, że jest po prostu jeszcze szybciej, tak więc no w sumie mogę powiedzieć, że jest naprawdę bardzo dobrze. Telefon będzie po prostu działał no nawet jeszcze przez najbliższe 2 lata. Oczywiście to taka powiedzmy moja taka prognoza, ale mimo wszystko no raczej nic nie zapowiada się na to, aby nagle miało się pojawić jakieś przycięcie, jakieś klatkowania i tak dalej. No i ostatni element, bateria.
Jeśli kupicie nówkę, no wiadomo, jej pojemność wyniesie wtedy 100%, ja akurat taki egzemplarz na testy dostałem. No na ten moment jestem w stanie, powiedzmy, jechać na niej od 6 godziny rano do tak naprawdę wieczora, czyli do tej 18, 19. Co to znaczy w praktyce? No oczywiście, no wszystko i nic, ale jeżeli oczywiście no nie jesteście jakimiś hard userami, nie potrzebujecie na telefon patrzeć przez no kilkanaście godzin, nie rozstajecie się z nim w ogóle, no to nie będzie pewnie to może jakiś wynik najlepszy, natomiast mimo wszystko w takim normalnym użytkowaniu, nawet jeżeli go powiedzmy w jakiejś tam części dnia troszkę mocniej przyciśniecie, nie będzie po prostu źle. Uważam, że ta bateria tutaj Was nie rozczaruje. No i oczywiście podsumowując, jeżeli chcecie kupić nowego iPhone'a za około 1600-1700 zł, no bo tyle akurat siódemka kosztuje, no to wydaje mi się, że śmiało możecie ją brać. Ta generacja, ten telefon w mojej opinii naprawdę jest to bardzo dobry wybór, jeżeli chodzi o tańszego iPhone'a. Jest to telefon ładny, ma naprawdę dobry ekran, wydajność wydaje mi się, że nie powinna Was zawieść, jeżeli jesteście takim, jak mówiłem wcześniej, w miarę zrównoważonymi użytkownikami, którzy nie potrzebują i nastawiają się na nie wiadomo co. Tak więc po prostu tutaj jest to telefon na rok chociażby 2020 po prostu kompletny. Tak więc, no cóż, tyle jeśli chodzi o ten materiał. Jeśli Wam się podobał, oczywiście zostawcie pod nim łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie oczywiście w komentarzu. Jeżeli chcecie być na bieżąco, oczywiście subskrybujcie mój kanał. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.